Zabieramy materiały eksploatacyjne i musimy zawieźć to do radioteleskopu. Jeszcze będzie trzeba podskoczyć pod po rolki metalowe, ale tak, zobaczmy. Hmm. Tutaj mamy taką konfigurację. Myślę, że wystarczy mi do tego, aby przewieźć łącznie siedem slotów. Więc tutaj panele słoneczne tak wyglądają. Ok, jeszcze nigdy tego nie przewoziłem, ale stąd musimy teraz materiały eksploatacyjne zabrać. Dokładnie cztery sztuki i pojedziemy do radioteleskopu, ale zanim tam pojedziemy, to jeszcze trzeba będzie się udać do miejsca, gdzie są rolki metalowe. Ale wydaje mi się, że gdzieś je zwoziłem chyba stamtąd. A nie, to są belki metalowe, to je tutaj gdzieś zostawiłem. Niestety źle trafiłem, bo tutaj potrzebne są rolki. Nigdzie nie ma tutaj na mapie tych rolek. Tak mi się coś wydawało, że tu właśnie będą. No nie ma. E, dobra, będę musiał sobie podjechać tutaj, ale tam pojadę samą ciężarówką, bez przyczepy. I mam nadzieję, że tych rolek tam będzie wystarczająco dużo. O, nie pamiętam, ile ich tam naprodukowałem. No i załadowany. Cofamy. I zobaczymy, jak to będzie się trzymać. Nie mam tutaj H D S-a, żeby... A nie, mam H D S-a. <laughs> Zapomniałem o nim. Hmm, zabezpieczamy? Zabezpieczamy. Tylko za co by tu złapać? Chyba za ten ostatni, tak? No, nie wiem, kurde. Złapmy za to. Czy to będzie miało sens? Ja zapomniałem, że mam H D S-a z tyłu. O, czekaj, nie to chciałem. Dobra, i... O, może, może nie tak mocno. Co? Ło!
Myślicie, że to będzie jakoś lepiej trzymać? Cholera wie, ale no wykorzystajmy tego H D S-a. W sumie ciekawie ten zestaw wygląda, nie? Ta ciężarówka z tymi rzeczami wszystkimi. Ciekawe, jak to będzie się bujać. No, dojazd powinniśmy mieć całkiem w porządku. Czekaj, metalowe rolki trzy. Wziąłem trzy, wziąłem trzy i eksploatacyjne cztery. To właściwie z tej przyczepki moglibyśmy załadować od razu na tą ciężarówkę jeszcze jakoś, wiesz, upchać to. I nie musielibyśmy tej przyczepki ze sobą tam brać. To by miało sens, ale czy to będzie aż tak stabilne? No, nie wiem, mam dylemat trochę. W ogóle fajnie, fajne jest to, że możemy się całkiem mocno załadować, jeszcze przyczepkę sobie przyczepić do tej ciężarówki. Ale tak myślę, brać czy nie brać? Zastanawiam się właśnie. Na razie zobaczymy, jak ciężarówka będzie się zachowywać z tym ładunkiem tutaj przy zjeździe, bo z tego co patrzyłem, to jest chyba najtrudniejszy moment z całej dostawy, chociaż nie byłem jeszcze tutaj. Aha, tu coś jeszcze jest. A, tu jakiś rozwalony most, okej. To w takim razie, to w takim razie jeszcze czekają nas przygody, ale może nie będzie tak źle, może dramatyzujemy. A może będzie właśnie tragicznie, no nie, nie wiem, co mnie tam czeka, zaraz się okaże. Zobaczmy, jak będzie tutaj na wybojach. Gorzej by było chyba, jakby na dole były te metalowe rolki, a na górze materiały eksploatacyjne. Na pewno gorzej by to działało. Ale powoli jedźmy. I chyba całkiem stabilnie, ale i tak będę uważał, żeby się nic nie stało. O, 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 nie, nie, nie. O. O, mam ciekawą sytuację, bo ładuję ponownie to i niestety, ale żuraw nie sięga do końca tej paczki. Teraz nie wiem, czy uda mi się zapakować to tym żurawiem, a żadnego w pobliżu nie mam. No nie powiem, trochę zabawy było. <laughs> Zobaczymy, co będzie teraz. Eee, no, pojechałem tu beznadziejnie, to była moja wina. Nie, nie, nie jest tak, że ta ciężarówka jakoś... Widzieliście, że miałem i źle koła skręcone i jechałem tutaj nieostrożnie, ale też chciałem sprawdzić, jak taka ciężarówka w takich yy, beznadziejnych warunkach sobie poradzi z tłumieniem takich rzeczy. No i sobie nie poradziła, chociaż zawieszenie i tak pracuje tutaj fantastycznie.
Gorzej by było, gdyby to była jakaś amerykańska ciężarówka. Wtedy byśmy mieli twardsze to zawieszenie i na pewno dużo częściej by nas wysprzęglało. A tutaj mimo tego, że tak porównując sobie te dodatki D L C, które tam ostatnio powychodziły z tymi fajnymi ciężarówkami, no to nie możemy porównywać na pewno, jeśli chodzi o skuteczność, do takiego pojazdu jak Mastodon, z tego dodatku Mastodon. No bo tam mamy dużo szerzej rozstawione koła i samochód jest, czy pojazd jest niższy, no nie? Tutaj jednak jest wyżej, koła są ustawione wężej, no i co za tym idzie, stabilność na tym cierpi. No i teraz chciałem z tej przyczepki załadować sobie jeszcze na tą ciężarówkę, bo idealnie by pasowało, nie? Żeby nie brać tej ciężar-, tej przyczepki ze sobą. No ale zobacz. W tym wypadku chyba lepiej się już nie bawić, prawda? I tak gdzieś tam jeszcze będziemy mieli, mieli ryzyko, że nam się to może wysypać wszystko. I widzę, że jedna ta mm, rolka się tam też buja, więc może wezmę sobie tą przyczepkę. W sumie, y, fajną funkcją też tego zestawu jest fakt, że mogę sobie teraz wejść do tego H D S a i przeładować rolkę jedną do tyłu. Myślę, że to powinno się udać. Nie? I sobie ładujemy. Jest bardzo fajny dostęp do przyczepy, ale nie ma dostępu do przodu ramy, co jest moim zdaniem słabe trochę, nie? Fajnie by było, jakbyśmy mogli sobie to... A czekaj, wezmę jeszcze żurawiem, złapię te rolki tutaj, dwie. Powinien je jakoś tam utrzymać. Może nie idealnie, wiadomo, że lepiej jakby były spięte pasami, prawda, do paki, ale zobacz. Zajebiście jest moim zdaniem. Napinam linkę. Teraz podczepiamy sobie przyczepkę. Rozpak... O kurde. A <laughs> teraz nie mogę tego zapakować z tyłu, dlatego że dlatego że tutaj jest ładunek na ładunku. No spróbuję takim pojechać, ale dałem ciała, zapomniałem o tym. Kurde, mogłem sobie wziąć inną przyczepkę, inny, inną ciężarówkę, do której można podczepić przyczepkę, bo tutaj niedaleko mam Western White Stara i tym spróbować. Ale dobra, no zobaczymy, czy będzie się to mocno ślizgać. No mamy tutaj, nie mamy tutaj burt w tej ciężarówce, więc trzeba mieć to na uwadze, że to się może w każdej chwili rozwalić, ale H D S tak całkiem mocno przytulił te ładunki, więc no może nie będzie tak źle na asfalcie, raczej powinno być w porządku. Przejedziemy sobie jeszcze przez stację benzynową, czy ropową w tym wypadku. I tankujemy. A, jeszcze w bagażniku jest. Ja tam <laughs> zapomniałem, że tu jest bagażnik. Tą ciężarówką to można by było całą Saharę chyba objechać.
O. Tak, przejedźmy sobie bokiem, czy koło koparki. Nie no, już tu skręciłem, to jedźmy tu. Martwię się, że mi się to wysypie i znowu będę musiał zbierać tym nędznym H D S-em. Eee, ale to jeszcze chyba nie jest najgorsze tutaj, nie? Co nas czeka. Do tego skrzyżowania jeszcze jechałem, bo tam musiałem pojechać po część jedną, zawieszenie wszędołaza do M T B, takiego zwiadowcy. I no i tam była trudna ta przeprawa, ale co tutaj będzie dalej? To nie wiem, co mnie czeka. No na razie cały ładunek trzyma się całkiem ładnie, trzeba przyznać. Jest tutaj trochę kamieni po drodze i tu widzę, że jest wyrwa w asfalcie. Zobaczymy, czy groźna. O, o, jest trochę groźna, patrz. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, nie? Ale jakbyś się rozpędził i by cię bujnęło za mocno? Tak, przyczepka by na pewno poleciała w kosmos, jakbyśmy jechali szybciej. Ale wygląda na to, że wyjechaliśmy na całkiem wysokie wzgórze i za chwilę zrobimy chyba rozładunek. A, jeszcze jedna przeszkoda jakaś będzie tutaj? A, oczywiście, że tak. Nie zostawiliby takiego miejsca bez przeszkody. No i jak poradzi sobie tutaj Atom? O, to jest jej wielka zasługa, zobacz. To jest wielka zasługa Atoma. Widzieliście, jak pięknie wisiał przód przez chwilę w powietrzu? To było mega. Nie? I dzięki temu taką przeszkodę mogłem pokonać bez żadnego problemu. Super. Nie każda ciężarówka tak może. Hmm, teraz uwaga na przyczepkę, bo tam jest towar niezaczepiony. Niezabezpieczony, o może tak. I jedziemy pod górę, wysokie biegi. Widziałem, że parę razy y, spalanie skoczyło mi do jedenastu litrów, ale to był taki maks. Widzicie, że teraz jedziemy pod stromą górę, wysokie biegi załączone, napęd na wszystkie koła, blokada dyferencjału, a tutaj mamy w okolicach ośmiu, siedmiu litrów spalanie. Bardzo ładnie. O, teraz dziesięć skoczyło. Jak wrzuciliśmy automat i kurde na piątce tutaj podjechał, wow. Okej. Zarządzanie ładunkiem, no ciekawe co będę mógł rozładować. Nic nie mogę rozładować. Żeby móc rozładować, muszę najpierw H D S-em zładować, o czekaj, właśnie ręcznie. H D S-em muszę rozładować belki. O, rolki. Ja mogę je tak zepchnąć fajnie. O, wow, co mi się tu dzieje?
Okej. W sumie fajnie wyszło. Okej. I zapakuj. Mamy zapakowane i z przodu, i z tyłu chyba. Tak, okej. Cyk, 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 cyk. Okej. I teraz jeszcze rolki. Cyk, cyk, gotowe. Radioteleskopy odbudowane. Dobra. Wszystko się łączy. Jeden. Ta konstrukcja, te konstrukcje są olbrzymie, ale co one mają wspólnego z hydrologią? Nie rozumiem. Szkoda, że nie mam smykałki do nauki. dziewięć i pół tysiąca dostaliśmy za to, także całkiem sporo trzeba przyznać. No i będę musiał tą ciężarówką gdzieś sobie wrócić. Już widzę, że odblokowało mi się kolejne jakieś zadanie. Tu mamy takie szybkie zadanie. Musimy przetransportować Hammera do warsztatu. Ja go kiedyś tutaj podprowadziłem, bo jechałem akurat przy okazji góry, górami i tam widziałem, że na brzegu był właśnie Hummer. No i musimy go dostarczyć i pomyślałem sobie, że go zabiorę, kiedy już wybuduję tutaj, czy naprawię prom. I właśnie teraz jest ten moment, kiedy ten prom już funkcjonuje. Tutaj jeszcze możemy sobie zajechać, naprawić oba pojazdy. Nie wiem, czy ten się naprawi. Chyba nie ma to znaczenia. Ale tak, tutaj stał ten Don siedemdziesiąt jeden. To jest ciekawy pojazd, to jest bardzo dobry zwiadowca tak naprawdę. Część osób narzekała na niego w komentarzach, że to jest taki słabiak, ale po ulepszeniach całkiem ładnie się spisuje. O, Hummer mnie dogania! Uuu, czekaj, hamuj! O kurde, ale hamerzysko jest ciężkie w porównaniu do tego pojazdu. Tutaj musiałem szybko sobie, wiesz, wyłącz silnik, czekaj, następne działanie. A teraz podróżujemy, tak jest. Okej, jesteśmy już na drugim brzegu. No i tak to można robić zadania. Chodź, Hummer. Jedziemy, let's go. Ciekawe, czy tu podjadę, bo to jest nieulepszony Don. On tak sobie stał i tak sobie go wziąłem, jak jest. Nawet nie śledzę tego zadania. Czekaj, czekaj. Które to było? To jakieś takie poboczne czy coś. Na brzegu, tak. Tutaj mamy Hummera do dostarczenia. Została tam jeszcze jakaś przyczepka, ale nie wiem, czy będę się nią zajmował. <laughs> Ciekawe wyzwanie w ogóle dla Dona. Mamy napęd na wszystkie koła, więc nie powinno być tak źle. Nawet wbiłem czwórkę. Mógłbym włączyć silnik w Hummerze, ale po co? Niech się Don pomęczy trochę. <laughs> O kurde, co go tak zwolniło? No i tego gnoja musimy gdzieś tutaj wrzucić. To jest takie poboczne i myślę, że będę teraz robił administracyjne, ale ciekawe jest to, że Cyk, mamy. Dziękuję ci bardzo, tacy przyjaciele zasługują na odpowiednią nagrodę. Okej. Więc ciekawe jest to, że już tutaj na tym obszarze mamy większość misji wykonanych, więc prawdopodobnie będziemy zajmować się produkcją różnych produktów tutaj, na przykład metalowych belek albo chatek, które są do wyprodukowania tutaj. No i będę musiał tam przetransportować generator. Dobrze by było uratować Kenwortha W dziewięćset dziewięćdziesiąt, którego zostawiłem kiedyś na pastwę losu w tamtym miejscu. To by nawet pasowało wziąć sobie Fema, który tu stoi i czeka na akcję, podpiąć do niego generator i jechać na miejsce. Akurat tutaj mam zbiornik z paliwem i przygotować sobie pod produkcję chatek, no nie? Tak, Fem teraz zyskał bardzo dużo w moich oczach. Na pewno nie ze względu na spalanie, które jest tragiczne, ale ze względu na blokadę dyferencjału, które, która dodała skrzydeł na błocie, a może inaczej, nie tylko na błocie, nie tyle na błocie, co na grząskim terenie i w sumie błoto to grząski teren. Yy, na kamienistym, takim twardym podłożu, gdzie ciężarówka czasami jest przechylona i jedno koło jest w powietrzu, na przykład z lewej strony, a z prawej strony ma idealny docisk. Wtedy brakuje blokady, brak, brakowało blokady, blokady dyferencjału. Ech, tak myślę. Aha, tam jest paliwo, bo tam jest jedna z moich ciężarówek z cysterną, więc paliwa nam raczej nie zabraknie. Jedziemy. O, na przykład takie momenty jak tutaj. Czasami ta ciężarówka miała naprawdę spore problemy, aby pokonywać takie tereny. A może przejadę sobie tak testowo tutaj na przełaj przez te błota. Myślę, że F E M jest sporo lepszy od ym, Atoma. Może do pokonywania terenów jest lepszy, jeśli chodzi o odporność na spalanie, to wiadomo, że nie. Azow bije na głowę, a Azow Atom bije na głowę tą ciężarówkę. Mm, ma też dodatkową oś, co jak widzieliście przed chwilą, tak jak mieliśmy tą wyrwę w drodze, przydało się, prawda? Zwłaszcza z przodu. Więc ma to sens. No ale tutaj zdolność do pokonywania. Mamy większy cal, mamy specjalistyczne opony. No i doszła do teraz ta blokada dyferencjału, którą możemy sobie włączyć. Nie jest to blokada na stałe. Chociaż w tej ciężarówce chyba nie byłby aż to taki duży problem. Jak myślicie? No bo my, to nie jest ciężarówka ze skrętnymi kołami, to jest ciężarówka łamana. Też by miało na pewno jakiś wpływ zły na skręcanie, na promień skrętu, gdybyśmy mieli zablokowane z przodu koła, prawda? Zablokowany z przodu dyferencjał.
O, no ale zobaczmy tu, jesteśmy w takim całkiem mocnym błocie. Ja nie wiem, jakie tu były sześćdziesiątki czy sześćdziesiątki trójki cal. Ale są potężne, są na pewno sporo większe niż w Azowie. I tutaj widać, nie, tą dysproporcję, jeśli chodzi o obroty konkretnych kół, w zależności od tego, gdzie jest lepsza trakcja. I jak włączymy sobie blokadę, to jest naprawdę świetnie. I nie musimy cały czas jej włączać, tylko tam, gdzie chcemy sobie sprawniej przejechać. I przy okazji dojedziemy sobie do Kenwortha W dziewięćset dziewięćdziesiąt. Właściwie to nawet zajebiście, że Femem tutaj przyjadę, bo on będzie mógł nam transportować chatki, bo może wziąć ich yy, aż dwie sztuki naraz. <clears throat> Nie, bo mamy tutaj cztery sloty. Dobra, i tutaj sobie podniesiemy Kenwortha. A oczywiście gram na trybie normalnym, więc mógłbym sobie to kompletnie olać i zresetować ciężarówkę, ale jakoś taką mam frajdę, że o, ona ma nawet te standardowe Kenworthowe opony. A zahaczmy ją może za przód. Okej, jedziemy. Bez problemu. No, bez problemu chyba, ale coś ta... Coś ten Kenworth krzywo stoi. Nie wiem, czy się znowu nie wywali zaraz. Może nie. Jego tam w pewnym momencie poprawili i właśnie tutaj byłem na teście tej ciężarówki. Przewoziłem jakiś pojazd zwiadowczy, chyba Jara. I rozwalił się tutaj. Miał prawo, robiłem naprawdę hardkorowe rzeczy tym Kenworthem i spisał się całkiem nieźle, powiem ci. Więc warto brać teraz tą ciężarówkę na zadania, mimo że nie ma napędu na przednią oś. trzydzieści litrów na minutę. Ta ciężarówka to paliwowy potwór jest. Mamy na dachu zbiorniki dodatkowe, które są tak naprawdę rezerwą. Tak żebyśmy jechali sobie na niskich biegach i dojechali na przykład do następnej, najbliższej paliwowni. Nie możemy tutaj napędu na wszystkie koła wyłączyć, żeby trochę tego paliwa zaoszczędzić, ale z drugiej strony ciężarówka kompletnie nie reaguje na ciężar, jaki za sobą ciągniemy, czyli generator. Załadowany z tysiąc pięćset litrów paliwa ma w sobie ponoć i daje sobie radę zajebiście z tym towarem. I tutaj jeszcze mam jedną ciężarówkę innego Azowa z naczepą. Ta naczepa została mi po zadaniu, więc niech sobie będzie. Na wszelki wypadek spróbuję tak ustawić, żeby dać radę wyjechać tym Femem, bo nie jest najlepszy pojazd do manewrowania w ciasnych uliczkach. A włączymy sobie ten generator chyba, nie? Tak, włączamy.
Odpali się? Odpalił się. I możemy go odłączyć. On tam ma to swoje paliwo i wiecie, jak to tutaj działa. Paliwo się traci wtedy, kiedy produkujemy jakiś towar. I tak naprawdę moglibyśmy zabrać nawet stąd ten generator, jakbyśmy wyprodukowali sobie dostateczną ilość rzeczy. Na bank będziemy musieli tworzyć tu chatki. A w sumie już mam dwie dostępne, proszę, proszę. No i zobaczcie, idealnie. To jest zajebiste. Ten F E M jest jakby stworzony do tego typu ładunków. Teraz wejdź, weź stąd wyjedź. Chociaż nie, zobacz, ładnie się to łamie. Okej. Zajebiście jest nawet, bym powiedział. A, fajnie się tym manewruje. Tak, ale jak będę potrzebował więcej chatek, to oczywiście będę mógł sobie ich naprodukować, wiesz, tak na przyszłość, nie będę musiał się zastanawiać. To jest bardzo ważne, żeby sobie też przygotowywać konkretne rzeczy, konkretne miejsca do następnych zadań, czy porozstawiać sobie ciężarówki, czy cokolwiek. I tak zrobiłem, że naprodukowałem sobie tych chatek tutaj kilkanaście, na wszelki wypadek i po drodze będę jechał gdzieś przez stację benzynową, to się generator natankuje i F E M A, a jechać będę musiał chyba przez dwie mapy, żeby te chatki dostarczyć, bo mam dwie sztuki. Właśnie nie wiem jeszcze, jak to zaplanuję, ale generator stąd zabieram już do następnego miejsca. A was zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć.